Proszę Państwa, zbliża się tegoroczna majówka, a w ramach tej majówki święto flagi i święto Konstytucji trzeciego maja. Chcielibyśmy ten temat Konstytucji przybliżyć Państwu, goszcząc dzisiaj Jana Sektę, giżyckiego historyka i szefa Giżyckiego Archiwum Cyfrowego, który Państwu w skrócie opowie o Konstytucji trzeciego maja.
Witam.
Bardzo proszę.
Witam Waldek, witam Państwa bardzo serdecznie. Faktycznie jest to dość ważne święto w historii naszego i narodu, i państwa. Z racji tego, że w dość burzliwych czasach doszło do zdarzeń, które mamy okazję i przyjemność teraz między innymi też świętować. Otóż czasy były burzliwe po pierwszym rozbiorze, próba narodu polskiego do wyzwolenia się spod wpływów obcych sił, obcych państw. W, w ramach w czasie obrad Sejmu Wielkiego podjęto właśnie próbę ratowania suwerenności, niepodległości przed zakusami naszych sąsiadów. Konstytucja została uchwalona trzeciego maja w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym w celu przede wszystkim uregulowania ustroju prawnego Rzeczypospolitej Obojga Narodów i doszło do tego w dość takich, można powiedzieć, bardzo ciekawych okolicznościach. Otóż przywódcy Stronnictwa Patriotycznego z królem Stanisławem Augustem Poniatowskim wykorzystali zbliżające się święta wielkanocne do zwołania obrad Sejmu, który przegłosował ustawę przy obecności zaledwie jednej trzeciej posłów. Posłowie w większości wyjechali, ci, którzy byli wtajemniczeni, zostali w Warszawie i oni właśnie wzięli udział w, w akcie uchwalania tejże konstytucji. Coś rzeczą bardzo istotną, wywołało to wielki entuzjazm przede wszystkim wśród uczestników i wśród mieszkańców Warszawy, ale trzeba też pamiętać o tym, że było bardzo wielu przeciwników tejże konstytucji. Warto też pamiętać o tym, że była to druga na, na świecie i pierwsza w Europie spisana konstytucja. Aczkolwiek współczesne badania historyczne, historyczne troszeczkę degradują naszą konstytucję do rangi drugiej w Europie, sugerując, iż pierwszą konstytucją taką oświeceniową, spisaną, funkcjonującą przez ponad dwadzieścia pięć lat była konstytucja Korsyki z roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego piątego. Ale tym niemniej, patrząc na warunki i na historię Polski, uchwalenie takiego aktu, jakim była Konstytucja trzeciego maja, była wydarzenie, było to wydarzenie naprawdę bardzo Donośne, bardzo ważne z racji no, naszej historii. Pamiętając o Polsce szlacheckiej, mając perspektywę utworzenia w miarę nowoczesnego państwa z trójpodziałem władzy, to było wydarzenie naprawdę godne uwagi. Nic dziwnego też, że nasi sąsiedzi patrzyli na to w sposób dość krytyczny. Co jest, jakie założenia posiadała ta ustawa zasadnicza? Przede wszystkim zmieniała nam ustrój państwa na monarchię dziedziczną. To jest bardzo istotne. Do tej pory mieliśmy, była to monarchia elekcyjna, teraz wprowadzono monarchię dziedziczną. Doprowadziła również do politycznego zrównania mieszczan i szlachty oraz wprowadziła ochronę państwa nad chłopami. Tu głównie chodziło o to przede wszystkim, aby ograniczyć, złagodzić nadużycia w pobieraniu pańszczyzny. Szlachta w sposób nieumiarkowany gnębiła tych chłopów, wykorzystywała ich, wykorzystując do właśnie nakładając dodatkowe obciążenia pańszczyźniane, co było wielkim efektem takiego niezadowolenia, groziło rewolucją. Więc w tej, w tym, w tej kwestii było to dość ważne. E, ważne. Nadal co prawda przełożonym chłopa był pan, jednak był on pod ochroną, chłop już był pod ochroną e, państwa. Co jeszcze bardzo istotną, konstytucja wprowadzała podział e, władzy na ustawodawczą, wykonawczą i sądowniczą. Wraz z uchwaleniem Konstytucji trzeciego maja wiązano nadzieję na wzmocnienie pozycji Polski na arenie międzynarodowej. Ustawa dawała też szansę na przeprowadzenie koniecznych dalszych reform ustrojowych. E, oczywiście e, wprowadzenie konstytucji wywołało również, jak już powiedziałem wcześniej, natychmiastową reakcję naszych sąsiadów, tutaj głównie przede wszystkim carycy Katarzyny drugiej, która zdecydowała się na rozpoczęcie interwencji w Polsce, która doprowadziła do wybuchu wojny w obronie Konstytucji trzeciego maja w roku następnym, czyli w roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim. Co jeszcze rzeczą bardzo istotną, oczywiście wojna zakończyła się klęską i doprowadziła do trzeciego rozbioru państwa polskiego. Tym niemniej w historii, w tradycji narodowej to wydarzenie odegrało bardzo istotną rolę i już w roku tysiąc dziewięćset dziewiętnastym, czyli po odzyskaniu niepodległości przez Polskę, Sejm uchwalił dzień trzeciego maja świętem Konstytucji trzeciego maja. I do trzydziestego dziewiątego roku było to święto obchodzone, było to święto narodowe, święto państwowe. Po czterdziestym piątym roku, kiedy państwo polskie znalazło się w strefie wpływów Związku Radzieckiego, jeszcze do roku czterdziestego szóstego święto to było obchodzone. Doszło jednak w tym okresie do demonstracji na ulicach miast i w rezultacie one były stłumione przez milicję. Od tego momentu zaprzestano obchodzenia tego święta i tak też było do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, kiedy to święto przywrócono. I od tego roku, czyli roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego, obchodzimy to święto jako święto narodowe, związane z upamiętnieniem tego bardzo ważnego wydarzenia historycznego. Dla ciekawości powiem Państwu również to, że od, tysiąc, przepraszam, od dwa tysiące siódmego roku, dzień trzeciego maja, jest obchodzone już jako święto u naszego sąsiada na Litwie.
No to cóż, dziękujemy Państwu serdecznie, dziękujemy e, Jasiu również za wizytę. Nie możemy spotkać się w realu, zapraszamy więc na YouTube'a, na stronę Gminy Giżycko oraz na Facebooka GOKiR Wilkasy. Tam Państwo będą mogli oglądać nasze materiały.
Dziękuję.